Hej, witam Cię na kanale Odmładzanie na ekranie. Dzisiaj kolejny temat związany ze zdrowiem, z taką chorobą, która doskwiera wielu z nas. Jest chorobą wstydliwą, chorobą, która tak naprawdę dotyka ludzi w różnym wieku. I dlaczego to poruszam? Dlatego poruszam ten temat, ponieważ wiele osób do mnie się zgłasza, też wiele osób w rozmowach mówi, że cierpi na tą dolegliwość. Ja mam na to bardzo prosty sposób, sprawdzony na 101%. Tak naprawdę, wierzcie mi, działa to rewelacyjnie, bez żadnych problemów. Problem polega na tym, że oczywiście na tą chorobę zapadają ludzie, którzy mają problemy po pierwsze z trawieniem, po drugie ludzie, którzy nieregularnie po prostu piją wodę, nieregularnie dostarczają napoi, poprzez to tworzą się zaparcia. A poza tym też to związane jest oczywiście z dietą, którą mamy. W diecie mamy bardzo mało błonnika i to też ma wielki wpływ na to, jak zachowuje się nasz organizm, jak się pozbywa, jak się po prostu, można powiedzieć, w tym wypadku wypróżnia. Ale wracamy do tematu clue, czyli do hemoroidów. Hemoroidy, które są naprawdę plagą z uwagi na to, że żyjemy w świecie, gdzie bardzo dużo czasu spędzamy w pozycji siedzącej, czyli dużo jeździmy samochodem, dużo siedzimy i dlatego te schorzenia tak nam doskwierają. Dlatego, że mało chodzimy. Ja o tym zresztą mówiłem w filmie o tym, jak ważne jest spacery, jak dobroczynnie działają spacery na nasz organizm. Nawet nie zdajemy z tego sobie sprawę. Kiedy prowadzimy właśnie taki tryb siedzący, powinniśmy zadbać o higienę, czyli higienę w tym wypadku o spacer, o to, żeby wstać, żeby się wyprostować, zrobić kilka też ćwiczeń. Po pierwsze odciążyć oczy, czyli pamiętajmy o higienie oczu, na pewno zrobię o tym film, o ćwiczenia na oczy, bo naprawdę to, co się dzieje, jak wiele dzieci, jak wiele, zresztą ja też odczuwam jak gdyby <clears throat> efekt tego, że dużo siedzę na telefonie, na smartfonach, czy też na komputerze. Higiena pracy, higiena w ogóle korzystania właśnie z tych urządzeń jest bardzo istotna, czyli tak, dbamy o oczy, dbamy oczywiście o nasz kręgosłup i też przy okazji właśnie o tą chorobę, o te hemoroidy. I co z tymi hemoroidami? Co możemy zrobić już, jeżeli je będziemy po prostu mieć, kiedy będą nam doskwierały? Tych stadiów rozwoju jest właściwie 3. Nauka medycyna to bardzo dobrze przebadała. Zresztą zobaczcie sobie, jak wiele reklam pojawia się w telewizji na temat tej właśnie choroby, jak wiele jest antidotum, które nam dają apteki, ale okazuje się, że ci ludzie, którzy przyjmują te wszystkie antidotum, tak naprawdę Ta choroba ustępuje na chwilę i znowu, znowu wraca. A ja Wam chcę podać przepis, który spowoduje, że zrobicie to raz, może drugi raz, ale już wtedy gwarantuję Wam naprawdę w bardzo dużym stopniu możecie się w ogóle zapomnieć o tej chorobie, bo wiele osób po prostu to stosowało i mówi mi o tym, że poprzez stosowanie właśnie tego leku oczywiście z natury, absolutnie ja jestem zwolennikiem tego, co z natury, to jest sprawdzone, to jest zdrowe, to nie może nam po prostu zaszkodzić, to nie jest żadna chemia, to nie są jakieś rzeczy, które ktoś tam będzie brał i przy okazji sobie uszkodzi wątrobę i jeszcze inne organy, bo wiadomo, że przyjmowanie leków w dużej ilości zawsze wiąże się przede wszystkim z osłabieniem wątroby, nerek, a przede wszystkim wątroby. Pamiętajmy, tak naprawdę nasza wątroba jest pod stałym obstrzałem. Stale jest bombardowana. Po pierwsze, otoczenie, w którym żyjemy, czyli zanieczyszczenie, wątroba to wszystko przyjmuje i przerabia. Musi po prostu to wszystko oczyścić, żeby nasz organizm mógł dalej funkcjonować. Oczywiście jedzenie i chemia, która znajduje się w jedzeniu. No a trzecie to oczywiście kosmetyki. Kosmetyki, które mają sporo naprawdę chemii, nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak proste mydło, najprostsze rzeczy, które używamy, czy też żele pod prysznic, czy żele do wanny, które najczęściej ludzie używają, mają sporo chemii. No więc tutaj <clears throat> podaję Wam przepis bardzo prosty, jak najbardziej z natury i w 101% przetestowany. Wiele osób, które miało problemy, które miały, można powiedzieć, hemoroidy już w stanie nieoperowalnym, takim naprawdę bardzo trudnym, gdzie te efekty tego po prostu są straszne, ponieważ ci ludzie przede wszystkim cierpią, boli ich poprzez bolenie i boleści, i swędzenie, no i oczywiście brak komfortu w życiu po prostu idziesz ktoś do pracy, no i zaczyna się jakiś tam problem właśnie z hemoroidami, przyjmujemy te wszystkie i tabletki, i te czopki, które się produkuje i one mają nam zapewnić oczywiście wyleczenie. One podleczają, one nie wyleczą Ciebie do końca. Natomiast daję Ci bardzo prosty przykład tego, jak możesz się pozbyć. Właśnie dzisiaj kolejną rozmowę przeprowadziłem. Młody człowiek, 40 lat, mój kolega, i okazuje się, że cierpi na tą chorobę. Wyobrażacie sobie, ja pytam, co, jeździsz dalej na rowerze, bo cały czas jeździł, 15 lat, słuchajcie, jeździł na rowerze, a okazuje się, że przez to, że siedzi, ma siedzący tryb życia, a dodatkowo w tym momencie <clears throat> cierpi właśnie na tą chorobę i mówi, że musiał przestać jeździć dodatkowo właśnie rowerem, który pomaga mu. Po pierwsze ruch, po drugie, zresztą film znowu zrobię o rowerze, zobaczcie, jak niesamowity jest rower, jakie efekty nam daje jazda na rowerze. Jest w muzeum w Warszawie <clears throat> pokazany rower i pokazuje właśnie, że można powiedzieć, że wszystkie mięśnie pracują przy jeździe rowerem. Rower jest naprawdę niesamowity. Ja nie mówię o rowerze wyścigowym, który ma pozycję taką mało komfortową. Mówię o zwykłym rowerze, gdzie mamy pozycję wyprostowaną, kiedy jeździmy. Jeszcze taką Wam ciekawostkę kiedyś powiem, jak będę nagrywał właśnie film o rowerze, co jeszcze właśnie ta jazda nam może dać.
Więc tak, antidotum na naszą chorobę, na nasze hemoroidy to po prostu jest maść propolisowa. Słuchajcie, propolis. Propolis, który jest tak niesamowity, o którym zrobiłem film. Uważam, że jest po prostu niedoceniany. Nawet teraz w chorobie, słuchajcie, tej całej, która nas występuje, ludzie, którzy biorą propolis, nie chorują, a nawet ci, którzy chorują i biorą propolis po 30-40 kropel. Oczywiście nie propolisu, który sprzedaje się w aptekach 7%, tylko propolisu o wyższym stężeniu, czyli tego kolekcjonerskiego, jak to niektórzy sprzedają. Najlepiej sobie zrobić oczywiście samemu, ale naprawdę, wierzcie mi, krople propolisowe to jest cudo nad cudo. Propolis to jest cud natury. Cud natury od pszczół. Maść propolisowa. Słuchajcie, jak ją stosować? Oczywiście po prostu ją trzeba nałożyć na miejsca, na te nasze hemoroidy. Nie ma innego wyjścia. Co ciekawe, przez długi czas w aptekach były czopki propolisowe i one naprawdę dawały niesamowite efekty. Ale biznes hemoroidowy, który jest, zobaczcie sobie, jak dużo tych preparatów jest, tych wszystkich czopków. No, ma się dobrze, więc ja Wam podaję coś, co kupicie za 30-20 zł, zaczniecie stosować. Oczywiście to nie jest tydzień, to nie jest dwa. To jest co najmniej 2-3 miesiące. Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi w zależności od takiego jakie jest stadium, jak organizm się obroni, po prostu to ma wpływ na wiele rzeczy, ma wpływ na to, jak szybko się tego pozbędziecie. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby nawadniać organizm, przyjmować wodę, żeby nie było zaparć, po prostu, zwyczajnie. Pamiętajcie, propolis jest rewelacyjny. Maść propolisowa na hemoroidy daje po prostu 100% skuteczności. Więc jeżeli ktoś ma problemy, jeżeli po prostu ktoś słyszał, mówcie o tym, udostępniajcie. Naprawdę to jest lek na nasze schorzenie, schorzenie można powiedzieć XXI wieku, na hemoroidy. Trzymajcie się, pozdrawiam, życzę miłego weekendu. Tak w środku tygodnia nagrywam ten film, ale uważam, że temat jest bardzo istotny. No i co? Trzymajcie się, miłego dnia, pozdrawiam, hej.